Halo, halo, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście. Dzisiaj gruba akcja, bo kosimy sobie słonecznik. Oczywiście moje kombajny versus dwanaście metrów header. O, powiem wam tak, no będzie grubo pod tą górę, będzie grubo. Albo w poprzek będę kosił, albo, albo tylko z góry na dół będę zajeżdżał, zobaczę. Dobra, także tutaj klas leci, a tego klasa sobie zaprowadzę na pole, bo będę potrzebował tego klasa. No dobra, także lecimy sobie na pole. Akcja słonecznik oczywiście. John Deere T pięćset sześćdziesiąt versus dwanaście metrów header. O to będzie grubo. A tutaj na tej jedyn-, jedynce będzie miał dużo lżej, będą miały te kombajny, bo tu nie ma góry takiej. Także tu powinno mieć trochę lżej. Chyba że tu będę w poprzek taką kosił, też będzie, też będzie fajnie. Zobaczymy. Na razie staniemy sobie tu. Ciekawe, czy klas dojedzie. No, powinien dojechać teoretycznie. A my wsiadamy do John Deere'a i jedziemy. No tu już siedemdziesiąt procent już. No i dobra, i zobaczymy, czy zjedziemy na dół. Znaczy na dół na pewno zjada, ale... Ale jak daleko? Pewnie na, na tym samym dołku będę się sypał. Zobaczymy, ile z tego słonecznika da, bo jest dwa trzysta cena, tak? No, no dwa dwieście dziewięćdziesiąt, no to można sprzedawać na centralnym elewatorze zbożowym. Oczywiście wiadomo, że John Deere mi nie dorzuci sieczką tyłem, no bo wiadomo, bo dwanaście metrów, no to jest za dużo dla niego, żeby dorzucił. On tylko dorzuca na określony... To nie, nie patrzcie, że jest tutaj zostawione, bo to jest tak jakby chyba uschnięte, tak? Tak, to był taki malutki paseczek uschnięty. No dobra, także kosimy. No i Tucano już stoi. No bo zarąbał w krzak oczywiście, tak? A my kosimy sobie dalej. Ale dużo dalej nie zajedziemy niż Tucano. dziewięć sześćset, dziewięć siedemset i łogiń pod górę. Ale co z tego, że łogiń pod górę, jak, jak ja już jadę cztery, trzy, nie no, cztery na godzinę jeszcze jadę. Co z tego, jak już mam pełny zbiornik. No dobra, także trzeba się cofnąć na sam dół i czekać. Wsiąść do Tucano, odpalić majstra i go puścić. A Tucano ma teoretycznie tak jakby więcej koni, także trze-, powinien pójść. Ale już widzę, że Że nie pójdzie. Także to będzie ciężkie koszenie. Także ja to chyba faktycznie będę w poprzek kosił. Wiecie co? Chyba faktycznie to pole będę w poprzek kosił. Ani Tukana, ani ten nie chce podejść pod górę. Ale dobra, tak jeszcze z trzy razy sobie wyłączę header i już, już pójdę. Wtedy już pójdzie. Zobaczymy, czy pójdzie. Pójdzie. Dobra, teraz już powinien pójść. To jest mniej... No dobra, już się rozpędzasz, tak? Czy nie rozpędzasz się? Dobra, czwórka już jest na liczniku, to jest dobrze. Dobra, wyłączymy sobie. A dobra, już się rozpędzasz, bo masz cztery na liczniku. No i wskakuje zaraz piątka. No już piątka skoczyła. No trochę za duże te headery są do tego kombajnu, do tych kombajnów. No nie, nie ukrywam się, no mogłem, nie ukrywam, mógłbym dziewiątki wziąć, ale może lepiej z tymi dziewiątkami by było. Może mniejsza szerokość, ale ale wtedy bym miał większą prędkość troszeczkę. No i pod te góry by nie zdychały kombajny. A tak to będzie trzeba w poprzek kosić. A z dziewiątkami by chyba dobrze było. No i dobra, i mamy osiemdziesiąt sześć procent. No to zobaczymy, co tu da się wymłodzić z tego. Tu jest zasiane, zasiane. No dobra, to zrobimy tak, o. A bo ja i tak się muszę złożyć, bo nie przejadę. No jak chcąc, chcąc, nie chcąc, muszę i tak się złożyć, bo ja nie przejadę. No tutaj jest za wąsko, żeby przejechać z rozłożonym headerem. No i dobra, jeszcze sypiemy tutaj Tukana i zaraz lecę szybko do John Deere'a. Tylko nie wiem, ile on tam miał ton. On tam miał chyba prawie pełno, nie? On tam miał z osiem ton jak nic. Dobra, jeszcze siedem. Do przodu. Dobra, jeszcze pięć ton. Podjedziemy trochę klasem. No i dobra, i zero, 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 ogień, dobra. Składam rurę, lecimy. A na wsteku polecimy cały czas, bo co? Bo mogę. Rozkładamy header? No jeszcze nie. Dobra, już możemy rozkładać. No tu ma problem zawsze ruszyć ten kombajn. Znaczy nie tylko ten, no ale... Dobra. John Deere, czy no. Klasy lecimy pod John Deere'ka. Się wysypać. No i tu jest nawet wjazd na pole, także luz. No i grzejemy pod ten John Deere, bo będę od góry sobie kosił. W poprzek, bo tu inaczej nie da rady. Chyba żebym zajeżdżał cały czas pod górę i wtedy z górki zjeżdżał, ale... Czy to ma jakiś sens? Właśnie nie wiem, czy to ma sens tak zajeżdżać z góry na dół? Zobaczymy zaraz, jak to zrobić. Bo poprzek trochę przykrótkawo będzie. Chyba będziemy sobie zajeżdżać chyba. Tak coś czuję, że chyba będzie... Oj. Że chyba będziemy sobie zajeżdżać. Góra dół, góra dół.
No tylko sobie tu w poprzek walniemy, żeby mniej więcej wiedzieć, dokąd dojeżdżać. No i tu w poprzek sobie zrobimy taki przejazd, żeby wiedzieć mniej więcej, dokąd dojeżdżać. Nie no, wyżej tej poprzeczki nie rysuję, bo po co? No i tutaj może w poprzek... No może skoszę ten w poprzek, ten przód. Bo tutaj jest... A nie, tam, tam tylko kawałek jest taka góra, dobra. Może pójdzie John Deere. Ale tu już ma problem, bo jest tak eh, półokrągło i już John Deere nie daje rady. Zresztą to nie zależy od John Deere'a, tylko od terenu, tak? No i dobra, i grzejemy na górę. I zobaczymy, co da się z tego wystrugać. No, także będziemy sobie zajeżdżać po prostu, no bo inaczej innej opcji to ja tu nie widzę, żeby to kosić, niż zajeżdżając, bo inaczej to się chyba nie da tego skosić. To tylko zajazdem da się chyba skosić. Znaczy no dałoby się w poprzek, ale to za dużo ten, za dużo jazdy. No i to co chwilę bym miał peł, co, co chwilę bym musiał zawracać, a tak to... Dobra, polecimy sobie na dwanaście metrów nawigacją. Będziemy sobie zajeżdżać po prostu, no. Trudno, co ja z tego mogę. Będę sobie zajeżdżał, no trudno. No ale masz, no przynajmniej... O, ale już mam dobry tytuł, nie? Tylko nie pamiętam, jaki to jest yy, header. Capello chyba, tak? Tak, Capello. Także to jest dobre. dwanaście metrów, no trochę przerąbałem z tym, przesadziłem z tym headerem, no może. Ale jakby było bardziej płaskie pole, to to on by poszedł. By było bardziej płaskie, to on by poszedł. A on tu zarów ten domek, dobra. A, tu jest uschnięte, dobra, sorry. Bo po prostu uschnięte wygląda tak samo jak gotowe do zbioru, także... Także, no, pomyślałem sobie, że to jest... Że to jest dobre i że mi header przepuszcza, ale jednak nie przepuszcza. No i dobra, tak koło sobie będziemy jeździć. No teraz będę szybciej trochę podjeżdżał, no bo na rozpędzie jestem. Także to jest też plus. No wtedy jechałem dwadzieścia cztery, a teraz jechałem cały czas pod górkę dwadzieścia siedem osiem, tak? Czy już jakiś tam plus jest tego interesu. No może trochę więcej... Może trochę kilometrów sobie więcej nabiję, ale... Walić te kilometry, ważne, że będzie skoszone. No i od razu na skrót będziemy z tym lecieć. Dobra. Oho! Chłop co zrobił?
Chyba zrobimy sobie tak. Yy... Lewa, czekaj, to będzie prawa. Naokoło, tam jest z powrotem, dobra. Niech on sobie paskami kosi, będzie chyba bezpieczniej. Może pójdzie, zobaczymy, może pójdzie ten John, może pójdzie. No tutaj M R się skończył, prawie że. No i grzejemy. Kosimy ten nieszczęsny słonecznik, znaczy nieszczęsny. Dochodowy do słonecznik jest. No bo szybko się, znaczy no, późno się go sprząta, ale szybka jest kasa za niego. Bo jest praktycznie w dniu zbiorów zawsze kasa z niego. A jak ze słonecznika trzeba będzie więcej siać. Tam pszenicy nie zasiałem. Jeszcze, bo po co? Bo jeszcze soi nie skosiłem. A soję też trzeba będzie skosić. Ale będzie pszenicy jęczmienia w tym sezonie. No ale za to za sezon będzie, będę mógł wybierać sobie gdzie rzepak, gdzie soja. Znaczy no soję to tak zbytnio nie ma gdzie wybierać, ale... Ale zobaczymy, może gdzieś się uda z sojem. Oj, to był zły pomysł. Bez rozpędu? Ale pójdzie, John Deere pójdzie. dwadzieścia cztery jak idzie, to jest dobrze. Jeszcze ten przejazd i będziemy się wysypywać. Także też dobre, też dobrze. No i dobra, i ciśniemy sobie te dwanaście metrów, tam nawigacji jest, także ogień. Robotka będzie szła. No, tu zostały jeszcze cztery, pięć, cztery, może pięć przejazdów i będzie ten... Ta góra tutaj skoszona. Czy no tu jest płasko, no. Tukano idzie tam sześć siedem na godzinę, widzę. No już na tą górę się wciągnęła, także jak się wciągną na górę, to jest, to jest, to jest dobrze. Najgorzej jak ma się wciągnąć na górę, a potem... Potem to się tylko pikuś. No tam już ma płasko, to już od razu idzie dziesięć na godzinę. No ja wysypię sobie tutaj John Deere'ka i będę leciał zaraz po Tukanu wysypać. No ja nie wiem, chyba, chyba to w poprzek skoszę ten, ten, ten tamten kawałek. Chyba sobie go w poprzek skoszę, ale, ale to jeszcze nic niewiadomego.
Ja nic nie mówię, bo ja nie wiem. Dobra, i tu kan... A nie, dobra. Myślałem, że Tucano się wyłączyło, ale jednak nie. Dobra, chłop zawrócił, także bardzo dobrze. Także wsiadam sobie do, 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 do. Do klasika i lecę pod Tucano. Muszę poczekać, aż się John Deere wysypie. A widzę, że on tam już dużo nie ma. Chyba na tą przyczepę się zmieści, czy nie zmieści. Ja, wejdzie na tą przyczepę. No jeszcze pięćset kilo zostało dla, dla klasika, żeby dosypał. Ale to nie było najlepsze miejsce do wyjeżdżania na drogę, ale... No ale tak, ale jest dobrze. No, pół pola będzie skoszone? Będzie. No, pół pola jest skoszone, także to, to jest dobrze. Teraz do Tucano trzeba grzać. On tam ma osiemdziesiąt siedem procent. Gdzie trzeba tam bardzo mocno grzać. No, trochę to... Trochę dojazdu jest, nie? Między tymi dwoma polami. Ja tak nie lubię, jak oni koszą między dwoma polami, bo wtedy trzeba jeździć. On ma ustawione, że ma się zatrzymać, czy, czy w locie będzie chciał chłop? A on ma zatrzymywanie się ustawione, no to, to bardzo dobrze. Dobra, John Deere tu jeszcze na obrotach widzę, że był. Urła, nawet w poprzek nie chce iść. O, dobra. Teraz już pójdzie, bo już ma z górki, to on pójdzie już. No i teraz muzyka gra. A jeszcze jeden przejazd się zrobi tutaj w poprzek i będzie dobrze. I będzie John Deere sobie latał. I John Deere sobie będzie latał normalnie. Paskami już będę kosił tam. Bo tutaj jest taka góra, że ja muszę ją zajeżdżać, bo inaczej to ja bym, no ja bym tutaj się nie, wciąg nie wciągnął. T pięćset sześćdziesiąt, tak? Tak.
No a ten, na ugniatanie roślin jest włączony czy wyłączony? Bo ja już nie wiem. Yy, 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 czekaj. Gdzieś tutaj. Zużycie paliwa? Nie, to, to musi być tutaj. Wtedy. Bynajmniej powinno być. Proste sterowanie. Nie, to tu musi być wtedy. Niszczenie plonów. A, włączone, no. Nie wiem, czemu było wyłączone. Aha, bo ja tu nawóz ostatnio robiłem i zapomniałem o tym. Dobra, można i tak. Wszystko jest dobrze już ustawione. siedemnaście minut odcinka jest. I zostało mi tu... O, jeden przejazd. No, można powiedzieć, że półtorej, bo... Bo tu nie, nie, nie będzie na cały. A tą górę to ja sobie zagarnę. To, tam sobie zagarnę, ale ten dół to ja się cofnę wtedy po niego. To tak będzie, tak będzie. Dobra, jak to tam wygląda z słonecznikiem? Ma trzydzieści trzy procent, a widzę, że tam już piątkę ma walniętą, także to jest, to jest dobrze, no. Nie powiem, że nie, no bo jest dobrze. No to wychodzi tak, no na półtorej przejazdu. Dobra, to sobie puścimy nawigację. No bo ja tutaj tak będę przejeżdżał teraz, to włączymy sobie header. Kurde, trochę go zmuliłem, za szybko go włączyłem troszeczkę, ale... Ale on już jest na prostym, to, to, to on pójdzie. On pójdzie, no już idzie, dziesięć na godzinę normalnie. Trochę, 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 trochę przeciążyłem tego John Deere'a, no bo, no bo jednak dwanaście metrów header to, to jednak trochę jest meterków. A tu jest silnik trzysta koni, tak? Chyba. I tam niecałe trzysta jakoś tak. Nie wiem, nie pamiętam. No, że on nawet już bokiem lata, ten kombajn. Ten header jest taki ciężki do niego. No i ostatni przejazd i mamy tutaj tą nieszczęsną górę skoszoną. No a tutaj trochę słonecznika już waliliśmy. trzy i pół hektara skosiliśmy. Chcę jeszcze jeden zestaw zapełnić, żeby, się na, żeby chociaż na odcinku go wywieźć, tak? No i dzisiaj film chyba około osiemnastej będzie. Jest pół do czwartej. No bo jest piętnasta trzydzieści już. A, a ja muszę go jeszcze wrzucić. O. Ale zaraz po tym filmie idę nagrywać od razu polskie gospodarstwo, także to też jest fajnie, że od razu pójdę sobie polskie gospodarstwo nagrać, póki mam jeszcze wenę. Będę miał już na czwartek, a w czwartek, czyli jutro, będę gdzieś około trzynastej na chacie. No to mogę sobie nagrać wtedy na, na piątek.
Najlepiej jakby w czwartek jak najwięcej ponagrywać, tak? W czwartek jak najwięcej ponagrywać. Albo dzisiaj sobie nagram tego timelapsa na piątek. O! Tego timelapsa na piątek ja sobie dzisiaj nagram go od razu. Aby nie przerywać sobie passy. No i wtedy... A, obrobić to ja sobie mogę jutro, tak? Wtedy jutro już nagrywać tam normalnie Ravenporta, Felsbruna. No, Ravenporta i Felsbruna, bo... No i chyba, że ewentualnie jeszcze jedną osinę, tak? By się przydało. By się jeszcze jedna osina przydała. Do tego, żeby... No, do tego, aby... Aby była. Nie żeby była, tylko... Do tego by się jeszcze jedna osina przydała, aby mieć na poniedziałek, tak? Odcinek. A w poniedziałek wiadomo. Nagrywać na... Na, na wtorek, tak? Polskę. No dobra, i tak jakoś... Trzeba jakoś w miarę to ogarnąć. Dobra. No i grzejemy pod tą górę. Znaczy no. Bynajmniej staramy się. Jakby było tutaj jeszcze jeden poprzeczniak, to bym się nie obraził. Ale znowu jak tu będzie jeszcze jeden poprzeczniak, to tam wtedy będzie już za krótko. Czyli to tak jest eh. Ni, ni w kij, ni w oko, nie? Dobra, tam widzę, że nam w ciulową stronę jedzie. Ale może, ale dojedzie raczej do końca. I wtedy ja bym sobie wypróżnił jeszcze Claasa od razu, po drodze. I wtedy John Deere'a bym, John Deere'em bym sobie dosypał po prostu do pełnej przyczepy. I bym jechał sprzedać. By wreszcie pieniądze były. No, tu jest płasko, czyli ja w tą stronę powinienem jeździć. Bo nie ma tutaj góry, tak? A tam to... A, to w sumie na jedno wychodzi, bo tam w tamtą stronę czy tą, to tak jest góra. No i dobra, i pełny zestaw. Pełny kombajn, dziękuję. Tukanu chyba w kamień zaryło gdzieś, jak się nie mylę. A raczej to jest więcej niż pewne. O, wiedziałem, że zarył w kamień, bo nagle się wyłączył. To było, to ja wiedziałem, że on w kamień zarył, bo... Znaczy ogólnie... A nie powiem, co z tymi kamieniami się stanie, bo ich tych kamieni już tutaj nie będzie.
Dobra, dosypiemy te siedem ton. Tam było jedenaście ton wysypane i siedem, no to będzie... A osiem ton, sorry. Czyli tam było jedenaście i osiem, no to jest dziewiętnaście i moje dziesięć, no to idealnie powinno być dwadzieścia dziewięć ton. Czyli powinien być pełny zestaw. Tak powinno być bynajmniej. Ale czy będzie, to zobaczymy. dwanaście godzin kombajn ma przejechane. Także to jest dobrze. Nie, nie, tam dwa, dwa maksymalnie trzy przejazdy zrobi i znowu zarąbię w płot, ale to ja już to sobie ogarnę poza odcinkiem też żniwa słonecznika. No bo ja zaraz osinę kończę nagrywać i spierdzielam sobie na polskie gospodarstwo. No dobra, i wsiadam czterdzieści siedem, no jedenaście ton, no to tak nie do końca. Jakby było dziewięć ton, to by było idealnie, wtedy by było dwadzieścia, no. A. Ale pięć na godzinę sobie Tucano idzie. Także tu widać, że jest, no tam jest coraz mniejsza górka się robi, bo tutaj na tej piątce to jest fest góra, ale tam już coraz, coraz mniejsza się góra robi. No ale spokojnie, no. Kupimy sobie nowe kombajny. Za niedługo. Może jakiegoś Lexa, może jakiś Lex tutaj wleci. Przydałoby się Lexiona mieć, tak? I John Deere'ka może. Zobaczymy, co, coś na pewno wleci. Grubego. Wolałbym, żeby to był Lexion. Bo Lexion jest fajny. A może Ideal, bo z Ideala w sumie mało korzystałem. A więcej przyczep chyba większych niż, niż ta nie będzie. To będą moje chyba największe przyczepki. To zrobię sobie z tego cztery pięć zestawów. Tam, no może nie, nie pięć zestawów, no ale... Ale po prostu na młyn zbożowy bym się nie zmieścił wtedy. Inną przyczepą. No i dobra. pięćdziesiąt pięć ton i zaraz lecimy na skup, bo tam zostały ile? Z dwie tony jeszcze? pięćdziesiąt siedem? No i lecimy. Dobra, tam nie chcę się dosypywać tych dziewięciuset kilo. Przecież Tucano zawraca, także... Także może jeszcze dosypiemy. O, może dosypiemy, bo Tucano akurat zawraca. Ale chyba wiecie co, dosypiemy sobie, żeby wiedzieć ile dało z pełnego zestawu. Albo dobra, jak już pojechał to... A my też sobie pojedziemy, jak już pojechał.
No dwa tysiące za jeden, czyli jakieś sześćdziesiąt tysięcy powinno dać. sześćdziesiąt... sześćdziesiąt pięć tysięcy powinno około dać. Maksymalnie siedemdziesiąt, bo więcej nie da. A coś to jest dwa tysiące trzysta, no to tak. A dziś myślę, że sześćdziesiąt pięć tysięcy powinno dać. Może i nawet, może a nawet i siedemdziesiąt. Kurde, w słup bym prawie przydzwonił. Ja bym się nie skupił na jeździe w ogóle. No i dobra, i wysypujemy tutaj ten słonecznik. Cyk i słoneczniki. No i kasiora leci, to mi się podoba, jak kasiorka leci. Ja lubię, jak kasa leci. A lubię, bym bardziej lubię, jakby jeszcze gnojowica mi leciała do góry. To już by w ogóle jeszcze było. To już było fajnie. No to ile z takiej jednej? No sześćdziesiąt sześć tysięcy. No to pomyliłem się o tysiąc. No. Ta nie jest pełna, czyli, czyli to może być sześćdziesiąt pięć tysięcy. No i kozak, z tego słonecznika dużo wyjdzie na plus. Także to mi się podoba. To mi się podoba. No trzeba już powoli zbierać na ten. Na jakiś nowy ciągnik może. Też te Claas i John Deere to jeszcze dadzą radę, ale... Albo jakieś nowe talerzówki kupić. Ostatni sezon będę leciał tymi moimi yy, kultywatorkami. No i trochę damy sobie odpocząć czwórce. Czwórka będzie tylko robić przy sianokosach wtedy. Dobra, dawaj. Lecimy sobie tutaj tym klasikiem. A dobra, tylko on już nie kosi, także to jest... To jest dobry znak. Znaczy no zły, ale dobry, żeby skończyć odcinek. No i dobra, także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie mój kanał, podajcie kolejne filmy, trzymajcie się cieplutko, cześć!